Masz rację. Urząd popełnił błąd i działał niesprawiedliwie. Chcesz iść do sądu? Tylko że nie możesz. Jeszcze nie. Zanim pozwiemy urząd, musimy się przebić przez jego wewnętrzny mur z biurokracji. W sporze z urzędem, na przykład skarbówką, gminą czy zusem, sąd to dopiero ostatni etap. Najpierw musisz wyczerpać tak zwaną drogę administracyjną, czyli piszesz odwołanie od decyzji, ale nie do sądu, tylko do tego samego urzędu albo jego wyższej instancji. Tak, najpierw urząd kontroluje sam siebie. Brzmi trochę jak absurd? Może, ale to wymóg. Jeśli tego nie zrobisz, sąd nawet nie spojrzy na twoją sprawę. I uwaga, musi być zrobione w terminie, z konkretną formą i podstawą prawną. Inaczej sprawa przepada. Bez szans na drugie podejście. Dlatego ważne, nie zaczynaj od sądu. Zacznij od strategii. Jeśli chcesz wygrać z urzędem, musisz grać zgodnie z ich zasadami, ale z własnym planem. Po więcej wiedzy o tym, jak działać w takich sytuacjach, obserwuj Szołajski Legal Group.